Dzień dobry, witam wszystkich. Dziś znajdujemy się w punkcie celnym w Ashford w Wielkiej Brytanii, aby eksportować towar, w tym przypadku do Niemiec. Musimy załatwić dokumenty eksportowe tutaj w urzędzie celnym. Tutaj jesteśmy kierowani przez wyznaczone przez to osoby. Będą się pytać, czy chcę test. Ja nie chcę testu. Hi.
Lovely. Go straight ahead, uh, sir. Go straight ahead and show that ticket to Collega. Okay?
Here, yeah?
Yeah, straight ahead, show a ticket to Collega.
Yeah. czterdzieści osiem godzin, jeżeli się jest w Wielkiej Brytanii, to nie trzeba robić testu, wystarczy pokazać ticket. Więc muszę tutaj pokazać koledze jeszcze raz ticket. I tutaj mamy jeszcze jedną bramkę i następnie będziemy skierowani już do parkingu. Trzeba oczywiście pamiętać o kamizelce i musimy jechać do numerku siedem, pan mówił. Zaraz wam pokażę, jak się wypisuje dokument, e, przewozowy, który trzeba wypełnić. Trzeba wpisać numer L R N, jak również dane, numer telefonu, na który przychodzi sygnał, że dokumenty są już gotowe, ponieważ trwa to nieraz trzydzieści minut, nieraz trwa dwie godziny, półtorej godziny. Jeżeli jesteśmy dłużej tutaj na parkingu niż dwie godziny bodajże, to niestety jesteśmy wypraszani. To znaczy, że ktoś albo nasz spedytor, albo w agencji, albo osoba zlecająca nie dopełniła wszystkich formalności i niestety numer jest nieprawidłowy i wtedy musimy korygować i wszystko jeszcze raz. Nieraz są to duże utrudnienia, ponieważ dzisiaj mamy pusto, ale nieraz jest bardzo tutaj tłoczno. No i tym samym wydłuża się czas oczekiwania. Także później pokażę Wam, jak wypisać ten dokument. Nie jest nic trudnego. A tym raz, tymczasem kończę, bo nie ma nic tutaj. Już ruszamy. Tak. Tak to wygląda, te dwie budki. Już możemy.
Hiya. Come a little bit closer. That should be fine. Do you need customs?
Yeah?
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 Do you have a L R N?
Yeah, I have.
Can I see it?
I have.
Yeah, can I see it though?
I tutaj już pan sobie spisał tablice rejestracyjne, pytał, czy mamy numer L R N. Ponieważ gdy nie mamy, no to na marne nasz przyjazd, więc nie wpuszcza nawet dalej, żeby tam nie korkować dalej parkingu. I dlatego już tutaj muszą wiedzieć, czy mamy L R N. Nawet musiałem mu pokazać. Pierwszy raz jak tutaj jeżdżę, to już trzeba pokazać nawet L R N. Ale mniejsza z tym. Teraz tutaj jedziemy. I tutaj już następni panowie są. Nie sposób zabłądzić. Oni tutaj kierują aż do samego końca. Także można spokojnie. Pan kartki nie widział, musiałem mu podnieść. No. Tutaj.
Elfie. jedenaście, parkujemy i idziemy walczyć dalej. A tak już wygląda dokument, który musimy wypełnić w okienku, aby uzyskać tę jedynkę. Tutaj musimy wpisać numer rejestracji. Tutaj musimy wpisać dokładnie numer telefonu. Tutaj będziemy płynąć akurat z Dover, musimy zaznaczyć. Mamy oczywiście Holyhead, Eurotunnel do wyboru. I tutaj mamy eksport i tu wpisujemy numer L R N. To jest bardzo ważne, aby go dobrze, dokładnie napisać, ponieważ ja kiedyś może troszkę niewyraźnie napisałem jedną cyfrę, yy, i zostałem odesłany z powrotem, więc teraz już zwracam uwagę, żeby wszystko dokładnie napisać i jeszcze pytam się osoby, która przyjmuje ode mnie, czy jest wszystko ok, czy dobrze wprowadziła to do, do systemu, aby nie trzeba było później niestety czekać niepotrzebnie. Także tak to wygląda. I tutaj dostajemy ten kwitek. Dostajemy, pani nam, czy pan odrywa ten kwitek i z nim idziemy do samochodu i czekamy na sygnał na S M S-a. Następnie S M S, przychodzi wiadomość i już idziemy po odbiór dokumentów. Tak, już dostaliśmy sygnał, że papiery, dokumenty są gotowe, także możemy iść. Dziś trochę dłużej, półtorej godzinki, może były jakieś małe problemy, ale najważniejsze, że już jest, także będziemy mogli jechać dalej. Pozdrawiam serdecznie.